Muszę Państwu powiedzieć, że mam do siebie pretensje, że popełniłem kiedyś grzech zaniechania. To było zanim, grubo zanim się z Piotrkiem poznałem, grubo przed dwa tysiące szesnastym rokiem powstawała inicjatywa polityczna pod tytułem Samoobrona i w dziewięćdziesiątym trzecim roku poznałem się z Andrzejem Lepperem i on do mnie na placu Konstytucji powiedział: synek, przystąp do nas. Ja nie dlatego, że nie podobał mi się Andrzej Lepper, tylko wtedy zajmowałem bardzo fajną pozycję, zarabiałem dużo pieniędzy, musiałbym z czegoś zrezygnować. Nie stać mi było na to. Dzisiaj żałuję. Żałuję i składam tutaj samokrytykę, bo gdybym w dziewięćdziesiątym trzecim roku przystąpił, to dzisiaj byłbym bardziej doświadczonym człowiekiem, gdybym żył oczywiście. Wiedziałbym więcej, bo są rzeczy, o których nie wiem. Instynktownie mogę je wyczuwać. Na pewno jesteśmy przygotowywani do wojny. Jeszcze pięć sześć lat patrzę na twarze trzynasto-czternastolatków, na nich się stawia, ich się programuje. Oni będą popędzeni do tej krótkotrwałej, gwałtownej wojny, która ma zmienić geopolitykę w tym miejscu. Ma nas rzucić na kolana. Moment traumy dla Polaków, żebyśmy oddali to, co nasze. Tak jak po Powstaniu Warszawskim oddaliśmy Polskę, bo wszyscy pragnęli pokoju i opłakiwali trupy. Powstanie Warszawskie w konsekwencji to jest sześćset tysięcy zabitych. Bezpośrednio dwieście pięćdziesiąt tysięcy, ale potem ludzie umierali. Więc yy, nie ma na to zgody. Nie ma na to zgody. Yy, nie uchylę się od żadnej odpowiedzialności i od żadnego sprawdzenia się. Wiecie Państwo, ja już jestem człowiekiem samotnym właściwie. Nie dorabiam się. Nie potrzebuję domu, mieszkania, samochodu, kochanki. Już to wszystko w życiu miałem. trzydzieści osiem lat przeżyłem ze wspaniałym człowiekiem, z moją żoną. Nic lepszego mi się już nigdy nie przytrafi. Już teraz tylko niesie mnie zemsta i w siedemdziesiątym szóstym roku panu Władysławowi Weckerowi przysięgałem, że na swoim odcinku, choćby był najmniejszy, zrobię wszystko, żeby nie dopuścić do wojny na tym terenie. Nad Jeziorem Złotnickim, trzydziestego pierwszego sierpnia siedemdziesiątego szóstego roku. Muszę wypełnić to zobowiązanie. Muszę Państwu powiedzieć, że mam do siebie pretensje.